Znasz Zeusa jako wszechmocnego króla Olimpu, miotacza piorunów, sędziego bogów. Ale co, jeśli powiem ci, że za tym majestatycznym wizerunkiem kryje się historia pełna zdrady, nadużywania władzy, manipulacji i wątpliwych decyzji? Dziś zrywamy zasłonę chwały i stajemy twarzą w twarz z mroczną prawdą stojącą za największymi greckimi bogami. Podróż, która zaczyna się od rodzinnej zdrady i trwa przez kosmiczne wojny, wymuszonych kochanków i tron trzymany w strachu. Jeśli lubisz prawdziwą mitologię bez romantyzmu, zasubskrybuj mój kanał. Obiecuję pokazać ci bogów takimi, jacy naprawdę byli, fascynującymi, ale też niedoskonałymi, okrutnymi i głęboko ludzkimi. Narodziny w strachu. Proroctwo Kronosa. Wyobraź sobie czasy przed czasem, kiedy niebo i ziemia były jeszcze młode, a bogowie ledwo się narodzili. Władza należała do tytanów, kolosalnych istot, dzieci Uranosa, nieba i Gai, ziemi. Wśród nich był jeden, który się wyróżniał, Kronos, najmłodszy z tytanów, ale najbardziej ambitny. Kronos nie chciał po prostu żyć pod rządami ojca. Uranos był okrutnym tyranem, który bał się swoich dzieci i trzymał je uwięzione w łonie Gai. Aż Gaja, zmęczona bólem, uzbroiła Kronosa w sierp z kamienia i przekonała go do działania. Kronos wykastrował własnego ojca, zajmując jego miejsce jako władca wszechświata. Jednak los nie pozostawia zbrodni bezkarnych. Ledwie Kronos objął tron, spadła na niego nowa przepowiednia. Tak jak obaliłeś swojego ojca, tak jeden z twoich synów uczyni to samo tobie. To zdanie prześladowało go jak cień. Kronos, pokonany strachem, podjął potworną decyzję. Za każdym razem, gdy jego żona Rea rodziła, pożerał dziecko w całości. Bez ceremonii, bez litości. Jedno po drugim dzieci znikały w łonie ojca. Hestia, Demeter, Hera, Hades, Posejdon. Wszystkie połknięte żywcem, jakby były tylko ryzykiem do wyeliminowania. Ria, rozdarta żalem, nie mogła już znieść widoku, jak odbiera się jej dzieci. Kiedy zaszła w ciążę po raz szósty, postanowiła działać. I to dziecko, Zeus. Uciekła w tajemnicy na wyspę Kreta, kraina z dala od wzroku tytanów. Tam, w ukrytej jaskini na górze Ida, urodziła dziecko, które miało wszystko zmienić. Ale jak oszukać paranoicznego boga? Ria wpadła na ryzykowny pomysł. Wzięła kamień, owinęła go w szmaty, jakby był noworodkiem, i dała Kronosowi. Tytan, oślepiony strachem, połknął kamień, niczego nie podejrzewając. Tymczasem Zeus dorastał w ukryciu, z dala od wzroku ojca. Ten, który go karmił, była Maltea, świętego kozła, którego rogi produkowały nektar bogów. A wokół jaskini, wyleczysz usta, wojownicy wierni Rei uderzali włóczniami o tarcze i tańczyli w kółko, by zagłuszyć płacz dziecka. Każdy dźwięk zdradzający obecność Zeusa oznaczał dla nich wyrok śmierci. Tam, w tej wilgotnej jaskini, chroniony tajemnicą, narodził się przyszły król bogów. Ale Zeus nie wiedział jeszcze, jaki ciężar dźwiga. Jego przeznaczenie było już ustalone, a wszechświat czekał na moment, w którym powróci, by stawić czoła potworowi, którego nazywał ojcem.
Zamach stanu przeciwko ojcu, uwolnienie braci i rozpoczęcie rebelii lata mijały. Zeus stawał się silny, zwinny i miał blask w oczach, którego nawet bogowie nie potrafili rozszyfrować. Nie był już ukrytym dzieckiem, był nieśmiertelnym młodzieńcem, szkolonym w tajemnicy przez nimfy i mędrców lasu, chronionym przez magiczne stworzenia, które znały ciężar proroctwa. Ale czas ukrywania się minął. Zeus chciał sprawiedliwości, chciał odzyskać swoich braci i chciał zakończenia rządów terroru Kronosa. Wtedy właśnie zaczął szukać Metis, bogini mądrości, inteligentna i przebiegła jak mało która. Metis wiedziała, że bezpośrednia konfrontacja z Kronosem byłaby samobójstwem. Zeus potrzebował planu i trzeba było wywrócić grę do góry nogami. Metis przygotowała magiczny eliksir sporządzony ze składników znanych tylko najstarszym bogom. Korzeni spod ziemi, ziół z wyżyn Olimpu, kropli rosy ze świtu. Był to gorzki, ale potężny eliksir. Dzięki niemu Kronos będzie zmuszony zwrócić to, co połknął. Zeus, przebrany za cześnika, udał się na spotkanie ze swoim ojcem do Złotego Pałacu Tytanów. Nikt nie rozpoznał młodzieńca o ciemnych włosach i zdecydowanym spojrzeniu. Kronos, arogancki jak zawsze, przyjął napój, jakby akceptował zwycięstwo. Nie wiedział, że miał zamiar zniweczyć wszystko, co uważał za swoje osiągnięcie. Gdy wziął miksturę, Kronos poczuł nagły, gwałtowny ból. Jego żołądek się skręcił, a jeden po drugim bracia Zeusa zaczęli się wyłaniać żywi i nienaruszeni, dzięki mocy boskiej. Po pierwsze Hestia, po Demeter, Hera, Hades i na koniec Posejdon. Wyobraź sobie tę scenę. Pięciu bogów wyłania się z brzucha tytana i odradza się w świecie, który o nich zapomniał. A partir dali wojna była nieunikniona. Z jednej strony tytani dowodzony przez Kronosa, dumnego, gigantycznego, potężnego, zdeterminowanego, by utrzymać tron za wszelką cenę. Z drugiej strony nowo uwolnieni bogowie, wściekli, zdeterminowani, by odzyskać świat, który im skradziono. Zeus był przywódcą, ale walczył u boku swoich braci jako równy sobie. Rozbili obóz na górze Olimp, która później stała się symbolem ich panowania. Następująca wojna trwała dziesięć lat. Niebo ryczało, ziemia pękała, oceany wrzały. To był pierwotny chaos powracający na powierzchnię. Każda strona wydawała się niezwyciężona, ale Zeus wiedział, że aby zwyciężyć, będzie potrzebował jeszcze potężniejszych sojuszników. Wtedy zstąpił do Tartaru, najgłębszej otchłani podziemnego świata, i uwolnił hekatoncheirów i cyklopów, potworne i starożytne stworzenia, które zostały uwięzione przez Kronosa ze strachu przed ich mocą. W zamian za wolność cyklopi obdarowali Zeusa swoją najsłynniejszą bronią – promień wykute w gorącu podziemnego świata, piorun, który mógł przeciąć góry na pół. Mając tę moc w ręku, Zeus odwrócił losy wojny. Tytani zostali pokonani.
Kronos pokonany został uwięziony w Tartarze, wiecznie strzeżony przez Hekatoncheirów. Panowanie tytanów dobiegło końca i w końcu narodziło się nowe królestwo bogów, Olimp. Ale to, co wydawało się złotą erą, było w rzeczywistości początkiem nowego cyklu władzy, kontroli i sekretów. Wstąpienie na tron i początek panowania absolutnego po obaleniu Kronosa i strąceniu tytanów w otchłań Tartaru, Zeus i jego bracia mogli wreszcie swobodnie podzielić świat między siebie. To był koniec jednej ery i początek kolejnej. Dopiero teraz władza spoczęła w rękach bogów olimpijskich, a Zeus był na szczycie hierarchii. Jednakże podział ten nie dokonał się w drodze polubownego porozumienia przy ognisku. Zeus, Posejdon i Hades, trzej najpotężniejsi bracia, wiedzieli, że świat jest zbyt rozległy, aby rządziła nim tylko jedna osoba. Postanowili więc rzucić losy, starożytną formę boskiego losowania, aby podzielić kosmos. Posejdon przejął władzę nad oceanami, stając się władcą wszystkich wód, mórz, rzek i burz morskich. Hades pozostał w podziemnym świecie, w krainie zmarłych, gdzie krążyły dusze i gdzie ukryte było złoto i bogactwa. I Zeus oczywiście zostałem przy niebo, grzmoty i najwyższy tron, był nowym królem bogów. Ale tu zaczyna się subtelna i niebezpieczna transformacja. Zeus nie chciał tylko rządzić. On chciał być niepodważalnym. Jego panowanie nie polegało tylko na sprawiedliwości i równowadze, chodziło o kontrolę. O zapewnienie, że nikt nigdy nie ośmieli się rzucić mu wyzwania, tak jak on rzucił wyzwanie Kronosowi. Osiedlił się w najwyższym punkcie świata, na szczycie góra Olimp, i stamtąd zaczął obserwować wszystko. Bogów, ludzi, pory roku, wiatry. Nic nie działo się bez jego wiedzy. Nic nie umknęło jego spojrzeniu. Zaczął gromadzić wokół siebie dwór boski. Herę jako żonę i królową, Atenę jako strategicznego doradcę, Hermesa jako posłańca i szpiega, Aresa jako siłę militarną, Apolla jako symbol rozsądku i światła oraz Dionizosa, który miał panować nad emocjami, przyjemnością i chaosem. Było to niebiańskie imperium, a Zeus był cesarzem. Ale w przeciwieństwie do Kronosa, który rządził w strachu przed zdradą, Zeus rządził z przekonany, że miał absolutne prawo. I stopniowo zaczęły pojawiać się oznaki autorytaryzmu. Zeus zaczął ingerować w decyzje innych bogów, wtrącał się w sprawy śmiertelników, podejmował jednostronne decyzje, karał bezlitośnie i wymagał całkowitej lojalności. Nawet bogowie, którzy mu się sprzeciwiali, szybko zrozumieli, że konfrontacja z Zeusem oznaczała ryzykowanie ich własnego istnienia. I tak, to co miało być nową erą wolności, przerodziło się w nowy rodzaj tyranii. Tyranię przebraną za porządek. Zeus pokonał swojego ojca, ale odziedziczył po nim strach. Strach przed detronizacją. Tutaj zaczynamy dostrzegać, że król bogów nie był tylko bohaterem opowieści. Był również architektem nowego reżimu absolutnej władzy. Jeśli słyszałeś historię o Zeusie, to zapewne zauważyłeś, miał wiele kochanek. Za dużo. Boginie, nimfy, śmiertelnicy.
Nikt nie wydawał się poza zasięgiem jego pragnień. Przez długi czas tę historię opowiadano jako romantyczne przygody, wybryki namiętnego, wolnego i męskiego boga. Ale bądźmy szczerzy, te podboje nie były historiami miłosnymi, lecz historiami dominacji. Zeus nie pytał o pozwolenie. On to wziął i użył wszystkiego, co w jego mocy. Przebrań, pułapek, manipulacji. A ponieważ nikt nie mógł przeciwstawić się królowi bogów, jedyną rzeczą, jaka pozostała ofiarom, było milczenie lub kara. Oto kilka przykładów. Europa, fenicka księżniczka, spokojnie przebywała nad morzem, gdy Zeus przemienił się w białego byka, łagodnego i pięknego. Wdrapała się na jego grzbiet, myśląc, że jest świętym stworzeniem. Byk zanurkował w morze i porwał ją na Kretę, gdzie Zeus ją opętał. Ołów królowa Sparty leżała w łóżku, gdy pojawił się Zeus w formie łabędzia, mówiąc, że ucieka przed orłem. Wzięła go w ramiona i tej nocy urodziła dwa jaja, z których wykluje się Helena Trojańska oraz bliźniaków Kastora i Polluksa. Z Semele, tebańska księżniczka, Zeus używał słodkich słów. W przebraniu zalecał się do niej, aż zaszła w ciążę. Ale kiedy Hera się o tym dowiedziała, przekonała Semele, by poprosiła Zeusa o ujawnienie jego boskiej postaci. Kiedy to zrobił, w całej swojej chwale i mocy, ludzkie ciało Semele został natychmiast zniszczony. Zeusowi udało się uratować tylko dziecko. Dionizosi przyszywał je sobie do uda aż do urodzenia. A może najokrutniejsze ze wszystkich, Alkmena, żona Amfitriona. Zeus przybrała postać jej własnego męża, gdy ten był daleko na bitwie i tak podstępem nakłonił ją do seksu z nim. Z tego związku narodziło się Herkules i gniew Hery, która nigdy nie zaakceptowała tego dziecka. Historie te, powtarzane we wszystkich mitach, pokazują pewien schemat. Zeus wykorzystywał swoją pozycję, moce i iluzję, aby zaspokoić swoje pragnienia, bez względu na konsekwencje. A konsekwencje tego były liczne. Kobiety, które związały się z Zeusem, prawie zawsze płaciły drogo. Hera, kierowana zazdrością, którą dziś możemy rozumieć jako gniew i ból, ukarał swoich kochanków i ich dzieci. Nie dlatego, że byli winni, ale dlatego, że byli w zasięgu jego zemsty. To tutaj blask króla olimpijskiego zaczyna blednąć. Ponieważ tak, Zeus był potężny. Ale był też drapieżnik, który używał miłości jako pretekstu, a władzy jako tarczy. Mitologia grecka nie robi z tego tajemnicy. Pokazuje nam w surowych słowach, że nawet bogowie, a może zwłaszcza bogowie, mają głębokie wady. A Zeus, największy ze wszystkich, był prawdopodobnie najniebezpieczniejszy. Prześladowanie Hery i wojna domowa na Olimpie w najpopularniejszych wersjach mitologii Hera pojawia się jako zazdrosna żona, gorzka bogini, zawsze spiskująca przeciwko kochankom Zeusa i nieślubnym dzieciom. Ale gdy przyjrzymy się bliżej, portret jest zupełnie inny. Ponieważ Hera nie była tylko boginią małżeństwa, była kobieta uwięziona w małżeństwie z największym zdrajcą w Panteonie.
Wróćmy do początku. Zeus chciał mieć Herę za żonę od pierwszej chwili, gdy ją zobaczył, ale ona, w przeciwieństwie do innych, odrzucony. Nie raz, ale kilka razy. Hera wiedziała, kim on był i znała jego sławę. Więc Zeus zrobił to, co zawsze robił, użył sztuczki. Tym razem zamieniło się to w ranny ptak. Udawał, że upadł na skraju śmierci. Hera, poruszona współczuciem, wzięła go w ramiona. To właśnie w tym momencie powrócił do swojej pierwotnej formy i ją opętał. Zawstydzona i zhańbiona, Hera nie miała innego wyjścia, jak tylko go poślubić. W oczach bogów przywróciłoby mu to honor. Od tego czasu Hera była koronowana królowa Olimpu, ale tron przybył z cierniami. Zeus nadal miał romanse, bez przerwy, bez poczucia winy, bez ograniczeń. Za każdym razem, gdy pojawiał się nowy kochanek, Hera była upokorzona. A co gorsza, nie mogła nic przeciwko niemu zrobić. Zeus był królem, panem nieba, niedotykalny. Zrobiła więc co mogła. Celowała w cele, które były w zasięgu, kochankowie i nieślubne dzieci. I tu rodzi się zniekształcony obraz Hery jako złoczyńcy. Z Semele Hera przebrała się za starą doradczynię i przekonała ją, aby poprosiła Zeusa, aby ukazał się jej w boskiej postaci, co doprowadziło do jej śmierci. Ze mną kapłanka Hery, którą uwiódł Zeus, bogini zamieniła ją w krowę i umieściła stłokiego potwora Argosa, aby jej strzegł. Z Herkulesem, synem Zeusa i Alkmeny, Hera spędziła całe życie próbując go zniszczyć. Wysyłała do niego węże, gdy był jeszcze w kołysce. Później doprowadziła go do szaleństwa, przez co zabił własną żonę i dzieci. Ale zatrzymaj się i pomyśl, czy to było czyste zło? Czy też to był jedyny sposób, w jaki Hera mogła zareagować, by przeciwstawić się systemowi, w którym nie miała wyboru, głosu, sprawiedliwości? Ponieważ Hera nie była słaba, ani uległa. Była boginią o ogromnej mocy. Ale żyła z mężem, który stale ją zdradzał i uważał, że jest ponad wszelkimi konsekwencjami. Kiedy próbowała się z nim skonfrontować, Zeus nie wahał się jej ukarać i on zawieszony na niebie na łańcuchach ze złota za próbę zorganizowania buntu przeciwko niemu. Ona jednak stawiała opór. Ona nie odeszła. Ona nie uciekła. Ona została. I walczyła w jedyny sposób, w jaki mogła. Olimp nie był harmonijnym boskim domem. Był polem nieustannego napięcia. Zeus i Hera żyli w stanie zimnej wojny, gdzie jeden groził, a drugi bronił, gdzie miłość i nienawiść tańczyły obok siebie. A Hera nawet ujarzmiona nigdy nie utknął, nigdy nie zgasło. Ona jest boginią oporu, królowa, która nawet żyjąc w rozbitym małżeństwie nigdy nie opuścił tronu. Okrutne i arbitralne kary. Władza, która korumpuje. Zeus nie rządził jak dobry ojciec. Rządził jak absolutny cesarz. Jego piorun nie był tylko symbolem. Był stałe zagrożenie, broń zawsze gotowa. Wiadomość była jasna. Ktokolwiek nie posłucha, zostanie zmiażdżony, nawet jeśli jest śmiertelnikiem, albo Bogiem, albo przyjacielem. Nie wybaczał zniewag. A mitologia grecka pełna jest opowieści, które pokazują to szczegółowo. Kary graniczące z torturami, narzucone z chłodem, który sprawia, że włosy stają dęba.
Prometeusz. Wieczna kara za miłość do ludzkości. Prometeusz był jednym z największych sojuszników ludzi. Stworzył ich z gliny, dał im inteligencję, umiejętności i najświętszy z darów – ogień. Problem? Zeus nie chciałem, żeby ludzie mieli ogień. Uważał, że staną się aroganccy, zbyt odważni i trudni do kontrolowania. Ogień był potęgą, a potęga dla Zeusa była rzeczą bogów. Kiedy Zeus odkrył kradzież, wpadł we wściekłość, a kara była zbyt okrutna, by o niej zapomnieć. Prometeusz był przykuty do góry, nagi, wystawiony na zimno i wiatr. Każdego dnia orzeł przylatywał, aby pożreć jego wątrobę, a ponieważ był nieśmiertelny, jego wątroba się regenerowała. Następnego dnia wszystko się powtórzyło. Na zawsze. To nie była lekcja. To była czysta zemsta. Niobe. Królowa, która płakała, aż zamieniła się w kamień. Niobe była śmiertelną królową, matką wielu dzieci. Dumna ze swojej rodziny, szydziła rok matki bogów Apolla i Artemidy, twierdząc, że miała więcej dzieci i dlatego była bardziej godna czci. Apollo i Artemida tam poszli na rozkaz Zeusa i zabili wszystkie dzieci Niobe, jedno po drugim. Niektóre raporty mówią, że jedno lub dwoje dzieci zostało, inne mówią, że żadne nie uciekło. Niobe zrozpaczona uciekła w góry i tak bardzo płakała, że według mitów zamienił się w kamień, ale kamień nie przestawał wołać. Syzyf i kara nieskończonego kamienia. Syzyf był śmiertelnym królem, zbyt przebiegłym jak na gust Zeusa. Oszukał nawet śmierć i próbował oszukać bogów, ujawniając sekrety i rzucając wyzwanie naturalnemu porządkowi rzeczy. Zeus nie przyjął takiej śmiałości i wysłał go do podziemi z niekończącą się karą. Codziennie wtaczaj ogromny głaz na górę. Gdy kamień jest już prawie na szczycie, zaczyna się staczać. Na zawsze. To symboliczna kara, wieczny wysiłek, bez nagrody. Arogancja płaci absurdem. To tylko kilka przykładów, ale logika jest zawsze taka sama. Czy wyzwałeś Zeusa? Cierp. Czy zrobiłeś coś dobrego, nie pytając o pozwolenie? Cierp. Czy wyróżniałeś się za bardzo? Cierp. Nie akceptował braku równowagi. Wszystko, co zagrażało jego autorytetowi, tłumił w zarodku, przemocą, bólem i strachem. I to pokazuje nam, że Zeus, w przeciwieństwie do mądrego króla, często działał jak niepewny tyran, którzy używali strachu jako narzędzia, a nie sprawiedliwości. To właśnie na tym etapie mitologii bogowie zaczynają wydawać się zbyt ludzcy, z wadami, skazami, nadużyciami. A Zeus, znajdujący się na szczycie, był najbardziej ludzki ze wszystkich, w najgorszym możliwym sensie. Wiek bohaterów, manipulacja i kontrola ludzkości. Gdy Olimp był ustabilizowany, a inni bogowie byli pod jego opieką, Zeus zwrócił uwagę na śmiertelników, nie z litości, ale poprzez strategię. Świat ludzi był ważnym elementem równowagi wszechświata. I Zeus zrozumiał jedną rzecz: kontrolowanie śmiertelników było łatwiejsze i bardziej użyteczne niż kontrolowanie samych bogów.
To wtedy nadeszła era bohaterowie, istoty półboskie, półludzkie, stworzone i wykorzystywane do utrzymywania porządku, rozwiązywania problemów lub po prostu zaspokajania ego bogów. Ale nie mylcie się, wielu z tych bohaterów nie zostali stworzeni przez przeznaczenie, byli manipulowani od urodzenia. Perseusz, bohater służący do eliminowania ryzyka, inny syn Zeusa ze śmiertelniczką, Perseusz miał misję zabicia straszliwej meduzy. Ale niewielu zdaje sobie sprawę, że był wysłano go do tego zadania, ponieważ Zeus chciał wyeliminować zagrożenie i nie chciał, aby bogowie pobrudzili sobie ręce. Zeus dał mu magiczną broń, sojuszników i los, który już mu sprzyjał. Ale bohater był w głębi duszy instrument, ktoś, kto stawiał czoła niebezpieczeństwom, aby Olimp pozostał czysty. Helena Trojańska, bodziec do wojny napędzany boską próżnością Helena, córka Zeusa i Ledy, była uważana za najpiękniejszą kobietę na świecie. Jej uroda była wykorzystywana jako trofeum, jako spór, jako pretekst do wojny trojańskiej. Kłótnia bogów, zraniona duma Afrodyty, pakt między królami. Wszystko to spadło na barki śmiertelników, a Zeus patrzył. Niektórzy mówią, że on zatwierdził wojnę, ponieważ chciał zmniejszyć liczbę ludzi na ziemi, jakby ludzie byli czymś zbędnym, co należy poprawić. Ostatecznie wiek bohaterów nie był wiekiem wolności. Był wiekiem testowania, manipulacji i tragedii. Bohaterowie byli prowadzeni przez wyrocznie, które przemawiały w imieniu bogów. Spełniali proroctwa, których nikt nie rozumiał. Cierpieli, krwawili i umierali z powodów, które rzadko były ich własnymi. A Zeus z góry podążał za niedotykalny, używając chaosu ludzi jako widowiska i utrzymując Olimp w równowadze, nie poprzez mądrość, ale poprzez kontrolę. Ostatecznie Zeus nie był bohaterem, jakiego często sprzedają historie. Był strateg, zdobywca, absolutny władca. Wykorzystywał sprawiedliwość jako fasadę, miłość jako pułapkę i władzę jako tarczę. A jednak nie sposób oderwać od niego wzroku, ponieważ Zeus ze swoją chwałą i mrokiem był nie tylko królem bogów, był zwierciadłem samej ludzkości, pełen siły, pragnień, strachu i sprzeczności.